Klinika ma dwóch szefów. Myślę, że jesteśmy dobrym duetem, że dzielimy się swoimi obowiązkami i każdy z nas zajmuje się tą częścią kliniki, na której zna się najlepiej.
Doktor Miracki codziennie z samego rana zjawia się w klinice, zaczynając dzień od kawy. Najczęściej cappuccino. Karina do pracy jedzie równie wcześnie i już z auta chce wiedzieć, co się dzieje. I to jeszcze przed otwarciem.
Halo, halo.
Cześć Ola, jak tam dzisiaj dzień?
Dzień dobry. No powiem szczerze, że jakoś wszyscy tak w słabych są nastrojach, mają mało energii, mało werwy w sobie, także tak jak na razie kiepsko.
Co? Jak to mało energii, małe werwy? O co chodzi? Co tam się wam stało?
Nie wiem, Angele boli głowa, Paulina mówi, że się słabo czuje, Kinia też jest nie w sosie.
Taka silna ekipa i jęki, no proszę cię. Dobra, do zobaczenia zaraz, pa!
Do zobaczenia, pa!
Dzień dobry. Co tutaj za takie jękliwe zgromadzenie?
A co to za niespodzianki? To dla nas?
Wyglądacie jakoś okropnie chudo, okropnie smętnie, więc przyniosłam wam troszeczkę niezdrowych kalorii. Słuchajcie, jak przyjdą pacjentki, muszą naprawdę zobaczyć was szczęśliwe.
Po pączkach na pewno.
Trzymam w takim razie kciuki za cudowny dzień, za każdą jedną uszczęśliwioną pacjentkę. Może jeden pączuś bym zeżarła?
Dziewczyny, częstujemy się.
W takim razie możecie...
Dzisiaj nie ma diet, dzisiaj można.
Jedzcie i do roboty.
Dobra. Dzięki.
No to przyłapałem was.
O!
Co to?
A ty co tu robisz?
Nie, a co wy tu robicie?
Zbieramy dobrą energię z rana. Poczęstujesz się?
Nie.
Dobra, masz.
Ja tylko wuzetki. Pączki nie.
Ale bardzo dobre.
Jak to?
Nie tłuste, słodziutkie.
Od żonki nie zjesz poczusia?
To są takie tuczące.
Jednego gryza.
No dobra.
Do herbatki.
To do roboty w takim razie. Dobrego dnia i oddawajcie energię.
Dziękujemy.
Pa.
Do zobaczenia.